Czołem brygada. Tak się leży na rybach. Dzisiaj bardzo, bardzo rekreacyjnie. Filmik jeśli będzie, to będzie bardzo krótki, bo dzisiaj skupiamy się tylko na rybkach. Przyjechałem sobie na łowisko jesiotr z młodym, żeby sobie trochę połowił. Jesteśmy tutaj od godzinki. Na razie bardzo sporadyczne brania na, na całym łowisku. Musieliśmy usiąść w ogóle na mniejszej części, bo na tej dużej to siedzi dużo, dużo osób. A tutaj tylko jesteśmy we dwóch i tam jeszcze na końcu siedzi dosłownie chyba ze trzy osoby. Ale taki totalnie chill out, relaks. Nie ma dzisiaj parcia na szkło, niedziela. Więc chodzi tylko o to, żeby po prostu wyrwać się z miasta, wyrwać się z domu, odpocząć. Będą rybki, to na pewno coś się pokaże, nagra. Ale na razie jest bardzo ładna pogoda, cieplutko. Ja to siedzę sobie w spodenkach, leżę na trawie. Wędki zarzucone. I na razie sobie czekamy. O, lanczyk się grzeje, pulpeciki. Młody już po śniadaniu. Mamy pierwszego. Taki kurdupel, moja ręka. Karp, moja ręka, karp. <laughs> Knyp, knyp taki, patrz. Ale jest no, pierwszy. Rozwiązał się wor ten, może wór z rybami. Siup go do wody.
Tylko chcę go dotknąć, a on na mnie chlup.
No. No to coś, co zostało z namiotu, z parasola. Kurdupla. Drugiego. Młody męczy kurczaki. Polewa je wodą.
O, to nasza rybka numer dziesięć. Też taki nieduży.
Jeszcze z drugiej strony.
O, pochlapie cię całek, patrz. Widziałeś jak chlapie? Zobacz. Ale narobiłeś.
Musimy drugą stronę musimy.
Już mamy dziesięć karpi, jednego lina. Parasol dla skrzatów.
Wrócić. Lubię. Musisz to naprawdę...
O, mamy takiego jesioterka.
Musisz to wysłać.
Myszkę taką z dzióbkiem.
Musisz, musisz też to wysłać prawie wszystkim.
Chcesz go dotknąć? Dotknij go. I wypuszczamy go szybciutko.
Ej, ale...
Widzisz, on jest taki ostry tutaj.
No.
Aczkolwiek jeszcze nie tak bardzo jak te białe. No.
Szkoda, że nie złapaliśmy białego.
Tego jesiotra. Też taki nieduży, ale fajny. Cieszy.
Szkoda, że nie ma z nami Andrzeja.
Mieszko złowił. Nie Miecho? Ty złowiłeś. Tak. Sam zarzucał wędkę. Pomogłem wyciągnąć tylko.
Trzeba go...
No to mamy jesiotra następnego.
Trzeba...
Mieszko zarzucił autentycznie. Dwa metry od brzegu standardowo, bo mu trochę nie wyszło i jest. Ja niestety zaciąłem. Kazałem mu pilnować, choć się nie pilnował wędki.
I dodatkowo, a dodatkowo jest troszkę dłuższy.
Dobra, wrzucamy go do wody. No, dobra, wrzucamy do wody. Dobra, po cichu nagramy. Jest tutaj branie. Nie wiem, czy się akurat weźmie w tym czasie, ale ewidentnie coś tutaj pyka cały czas. Standardowo człowiek odejdzie od wędki, to wtedy będzie mocne szarpnięcie. O, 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 wygina szczytówkę. Z pewnością jesiotr znowu. Już komary się pojawiły, już siedzą cały czas na moich rękach i nogach. Mamy już godzinę prawie dziewiętnastą. Złowiliśmy ile, Mieszko? Chyba jedenaście karpi i trzy albo cztery jesiotry, już nie pamiętam. Na łowisku już prawie nie ma nikogo. Jak przyjeżdżaliśmy rano, to normalnie nie było gdzie, gdzie stanąć. Musieliśmy pójść na ten mały... O, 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 proszę. Trzymaj telefon.
Nagrywam.
Nagrywaj. Tylko nic nie ruszaj, tylko nagrywaj.
Tatuś z wędką ciągnie rybę. Ciekawa jaka to jest. Ciągnie rybę.
Weź, tylko tak cały czas w tę stronę, nie obracaj telefonu żadną inną.
Na pewno jesiotr. Bawił się i bawił. Nie wiem, gdzie. Nagrane. Tutaj nie. <laughs> No już w brzegu. Nie? To nie jesiotr. Teraz to jest karp.
A jeśli to jest amur?
Nie, amur na pewno jest. Mi się wydaje, że to jest karp jednak.
A karp jest...
Karp.
No, karp słaby.
No słaby, ale myślałem, że to będzie jesiotr. Nie ten biały, bo taki był jasny kolor. Mieszko, nagrywaj tam, nie zasłaniaj tam.
Mamy rybkę.
Nie spadł.
Który?
O, patrz, puścił, ale i tak wpadł do podbieraka.
Ale...
<laughs> Widziałeś to?
<laughs> No.
Czemu zatrzymałeś?
Nie, to się samo, bo...
Pokaż.
Nagrywam już od kolei.
O, tego nagramy. Jest taki. Wypiął się w ostatniej chwili, ja go złapałem w podbierak. Taki. Maksymalnie trzy kilo. To już końcóweczka z tej wyprawy. To będzie taki bardzo krótki filmik. Tylko pokazanie, że ogólnie byliśmy na rybach. Yy, tych karpi doszło jeszcze parę, już nawet nie wiem, może jeszcze z pięć, sześć. Ale nie za dużo, takie do dwa, trzy kilo, niektóre to nawet kilograma nie miały. Ech, więc ogólnie co? No ogólnie to miał być to dzień spędzony z synem na rybach, żeby sobie połowił, popatrzył. No i tak było. Były jesiotry, były karpie, <laughs> było też bardzo dużo ludzi. Ale zdecydowanie no brakuje tutaj tych dużych ryb jednak. Jeśli są, to bardzo ciężko się jest przebić przez, przez te małe, małe karpie, liny, no i te małe jesiotry. Tutaj obok mnie, jak yy, wcześniej siedzieli, siedziało sobie tam dwóch jakichś panów z dziećmi, no to wyjął tam yy, człowiek karpia, ja wiem, może tam ponad sześć kilo, coś takiego, może osiem, coś tam o ósemce mówili, więc no ale to była jedna taka ryba, no. Jesiotrów dużo dzisiaj też nie odnotowano. No siedziałem, obserwowałem to łowisko, były karpie, oczywiście ludzie łowili, łowili, dużo łowili, ale, ale niestety no przeważały te, te, te małe ryby. No i to było na tyle, no. No dzisiaj siedzimy znowu właśnie koło kurczaków, aczkolwiek wcześniej chyba nagrywałem, Mieszko je tam terroryzował. No i w sumie tyle z tego dzisiejszego dnia. Już prawie wszystko złożone. Powolutku się szykujemy do odjazdu do domu. Także dzięki za oglądanie i pozdrawiam, cześć.
Tu jest jeszcze bar, można sobie zamówić jedzenie, przynoszą na stanowiska. Tam można usiąść pod tą wia-, pod tym zadaszeniem. Są jakieś automaty, można kole, coś tam kupić. Łowisko tam w oddali. Tu w budyneczku zanęty, opłaty. Tam się jeszcze właśnie też coś buduje. No i tak to właśnie mniej więcej wygląda ten teren.